Już w najbliższą niedzielę w Radłowie odbędą się kolejne dożynki powiatu tarnowskiego.
W tym roku już po raz piętnasty obchodzimy Święto Plonów, czyli tradycyjne dożynki Powiatu Tarnowskiego. W tym roku w pięknym, gościnnym Radłowie.
Chcemy pokazać dodatkowo gminę, gminę Walory, która po prostu w ciągu trzech lat niesamowicie się zmieniła.
Dożynki będą okazją do wspólnej zabawy, ale przede wszystkim do podsumowania ciężkiej pracy rolników.
Żniwa w tym roku w powiecie tarnowskim dosyć ciężkie. Długa zima, czyli spóźniony okres wegetacji, później obfite opady, które powodują wymakanie plonów. No i teraz mamy suszę, więc myślę, że ten rok jest dosyć dla rolników ciężki. Niemniej jednak chcemy Panu Bogu podziękować za plony, a rolnikom za ich ciężką pracę.
W tym roku przygotowano jeszcze więcej atrakcji i niespodzianek niż w latach ubiegłych.
Otóż podczas pobytu u naszych zaprzyjaźnionych, zaprzyjaźnionym mieście Szolnok na Węgrzech, pan wicestarosta był uczestnikiem pieczenia chleba i ten chleb, który tu Państwo macie na stole, to jest właśnie chleb węgierski. I ten chleb na dożynkach będzie upieczony, czyli będziemy mieli do czynienia w, tej, w tym roku z polskim chlebem, czyli z polskiego ziarna, jak również z ziarna węgierskiego z zaprzyjaźnionego miasta Szolnok.
Uroczystości rozpoczną się o godzinie trzynastej mszą świętą dożynkową w kościele parafialnym pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela, a zaraz po jej zakończeniu obchody dożynek rozpocznie koncert orkiestry dętej na stadionie Radłowia.